Dolina Środkowej Odry to kraina czapli, żurawi, bielików, ale i setek innych ptaków, gadów i płazów. Do tej naszej wyjątkowej krainy bioróżnorodności zakradł się zły charakter w czarnej masce na oczach. Nie trudno go spotkać, nie trudno też ulec jego fałszywemu urokowi.
Co wy tu robicie? Co wy tu robicie? Panowie? Hej! Jeden, dwa i trzy.
Szop pracz do Europy został sprowadzony przez człowieka z Ameryki Północnej. W dziewiętnastym wieku popularne były historie o traperach przemierzających amerykańskie lasy, równiny i góry. Długi nóż i czapka z szaro-czarnym ogonem były synonimem męskości. I tak szop pracz trafił do hodowli zakładanych w Niemczech. Moda na szopie czapki szybko minęła. Druga wojna światowa ostatecznie zakończyła futrzaną karierę szopa w Europie. A sam szop zaczął życie na wolności. Ta wolność oznaczała brak naturalnego wroga z jednej strony, a z drugiej nowe terytoria pełne pożywienia.
Szop praktycznie no, pacyfikuje nam y, gniazda ptasie, te, które są na ziemi, wspina się po, po drzewach, czyli wyjada jajka i pisklęta z dziupli, ze skrzynek lęgowych. Są już dane o tym, tak jak na przykład z Parku Narodowego Ujście Warty, gdzie spada, spada liczebność wielu gatunków ptaków, szczególnie tych odbywających lęgi na ziemi. Jest to gatunek wszystkożerny i przy ciągłym wzroście liczebności staje się coraz większym zagrożeniem dla naszej bioróżnorodności.
Fotopułapka nam bardzo pomaga, jeżeli chodzi o poszukiwania tych zwierząt w przyrodzie, bo tak naprawdę nie jesteśmy w stanie w inny sposób do nich dotrzeć. Dzięki fotopułapce widzimy kiedy, w jakich godzinach przemieszcza się, w jakich grupach, bo często to robią parami, często z młodymi. Wiemy skąd, nawet się zdarza zobaczyć, skąd one przychodzą.
Populację szopa pracza Niemcy w swoim kraju szacują na ponad milion dwieście tysięcy osobników. Ta liczba nadal rośnie. Dlatego szop szuka nowych terenów zasobnych w pożywienie. I takie miejsce znalazł w naszym kraju. Nie tylko żyje w lasach, ale też wybiera poddasza domów, opuszczone budynki. Zamieszkał tuż przy ludzkich siedzibach, a to oznacza zagrożenie pasożytami i chorobami, jakie szop przenosi.
Szop pracz, jak każde dzikie zwierzę, może stanowić rezerwuar zarówno patogenów, jak i pasożytów. Jeżeli chodzi o szopa pracza, to tutaj problemem jest glista szopowa, która została razem z szopem zawleczona do Europy. Wraz z rozrostem tej populacji szopów pojawia się ryzyko, że ta glista będzie się również rozprzestrzeniała. Jest już notowana na bardzo szerokim obszarze Niemiec.
Szop pracz jest gatunkiem inwazyjnym i nie podlega ochronie na terenie Unii Europejskiej. Zakazana jest jego hodowla i przetrzymywanie.
Może zdarzyć się tak, że za kilka lat wybierzemy się nad naszą piękną Odrę i o poranku, o brzasku nie będziemy słyszeli już świergotu ptaków, a będzie to efekt żerowania i agresywnej, agresywnego pobytu tutaj u nas właśnie szopa pracza.
Trzeba próbować powstrzymać rozwój tej populacji i ją zmniejszać nawet. Tylko że te działania są potrzebne na dziś. A ja na dziś praktycznie jedynie, jedyną grupą zorganizowaną to są myśliwi, którzy mogą dzisiaj już działać i w jakiś sposób wpływać na zmniejszenie tej populacji.
Jako maskotka to jest bardzo przyjacielskie zwierzę, ale w przyrodzie potrafi bardzo dużo zniszczyć.